Bardzo prosimy o przekazanie półtora procent Waszego podatku na rzecz Stowarzyszenia dla Osób Niepełnosprawnych Przystań w Tymbarku. Dlaczego? Dlatego, że chodzą tutaj dzieci, które potrzebują wsparcia, pomocy, opieki, w tym również mój syn Daruś. Każda złotówka, każde wsparcie dla nas jest bardzo ważne, dlatego że zbliża nas do realizacji naszego największego marzenia, czyli budowy nowego ośrodka, w którym będą dalej uczęszczały nasze dzieci, szczególnie te, które kończą już edukację, które kończą pewien etap w swoim życiu i to jest dla nas, dla rodziców bardzo ważne. Dlatego bardzo Państwa zachęcam do przekazania półtora procent podatku na rzecz Stowarzyszenia Przystań w Tymbarku. Pamiętajcie, dobro wraca.